Witam serdecznie. Moi drodzy, tutaj jest takich parę pytań, tam zadawaliście, to są te takie główne tematy. Czy Zbysiu M U A będzie instalował czakram u osób, które nie były na poprzednich warsztatach? Tak, ponieważ wiecie, o co chodzi. Natomiast osoby, które są niezinteresowane, nie są zorientowane w tym, czym się to je, to tego po prostu nie robię. To jest prawo wolnego wyboru ze świadomością tego, z jakimi konsekwencjami się to wiąże. Skoro chcesz mieć czakram, to znaczy, że musisz powolutku stawać się osobą świadomą energetycznie i takiego dokonałeś wyboru. Więc tak, od tego są warsztaty. To już teraz jest częścią warsztatów. Zawsze to, co mogłem dać w czasie warsztatów dla tych, którzy przychodzili i byli zainteresowani rozwojem duchowym opartym na rozwoju, na wiedzy energetycznej, to tak. Proszę o informację do przypadku osób, które fizycznie nie mają dziś potrzebnych transpozycji, a będą uczestniczyć w webinarze i wydrukują je sobie później, czy wszystko dobrze się zapisze. Moi drodzy, webinar nie ma nic wspólnego z transpozycjami. Ja tylko pokazuję, jak one wyglądają, a w rzeczywistości wy patrzycie na pełne moje doświadczenie, bo ja mogę mówić tylko o własnym doświadczeniu, jak to tam wygląda. Wtedy, kiedy to pokazuję, ja wchodzę w tamte przestrzenie i czasami nawet to się troszeczkę podnosi. Za każdym razem też może to trochę inaczej wyglądać, ale pełen przesył poprzez mnie do was jest. To jest tylko na telewizorze. Transpozycje musi, musicie mieć sobie wydrukowane i wtedy je podłączyć możecie podczas spotkania po uzdrawianiu w pierwszy wtorek każdego miesiąca. Wtedy jak sobie wykupicie, to tam kosztuje trzysta złotych. Dziuple jak sobie wykupicie, to tam z programatorem, aktywatorem i tak dalej, to tam dwieście złotych kosztuje, a transpozycje bez dziupli, bo one są podstawą waszego istnienia, transpozycje podstawą waszej przemiany, no to wtedy dopiero to dobrze działa. Więc transpozycje wtedy nie mają trzydziestu do czterdziestu procent mocy, tylko, tylko całą swoją. Więc to jest zakup obligatoryjny. Chcesz, to kupisz, nie chcesz, to nie kupisz. Jak się uświadomisz, o co chodzi, to tylko się zapytasz, dlaczego tak tanio, dlaczego tak mało i wtedy pomyślisz o darowiźnie. To jedno. Jeszcze coś tutaj miałem powiedzieć. Aha, moi drodzy, ja zawsze bym chciał dać jak najwięcej. I tutaj poszło, po, zgrzyt jest. Ze względu na to, co mówiłem, troszeczkę ten zgrzyt został, jakby powiedzieć, zmniejszony, ale i tak bezwzględnie jest zakaz utrzymywania transpozycji przez całe życie. Na razie, ponieważ to powiedziałem i to odbyło się, ta rozmowa się odbyła w Grocie Istnienia, To wyraźnie mi tutaj powiedzia- powiedziano, że nie mogę takich rzeczy robić. A ja myślałem, że mogę. Więc transpozycje ogólnie będą jakby, no tutaj można powiedzieć, utrzymywane, a i to też nie cały czas, oni powiedzą kiedy, co, jak, przez rok. Czyli jak podrzecie jakąś, no to wtedy jak sobie kupicie nową, to na dziś do roku wtedy ona się będzie odtwarzać, albo możecie sobie ją jeszcze raz otworzyć, korzystając z działania. W ten pierwszy wtorek miesiąca, bo już żeście wykupili pakiet. Ale pozostaje to, co było. Transpozycje będą dochodzić, a ponieważ wy już wykupiliście, czyli zapłaciliście tam te trzysta złotych i macie ten pakiet, ten podstawowy pakiet, nie wiem ile tam jest, który chroni to wszystko, to jest od siedmiu do dziewięciu transpozycji i to trzeba by było sprawdzić, czyli średnio osiem i wtedy jakakolwiek nowa dojdzie, ona się automatycznie do tych starych podłącza. Gdyby wasz umysł tego nie przyjął, no to wtedy możecie z tego doładowania pierwszy wtorek każdego miesiąca po uzdrawianiu skorzystać, żeby mieć pewność, bo pakiet to jest to, co płaci, to jest za cały pakiet, a ja będę je, mam spis tych transpozycji, które mam zrobić, ale nie miałem dotychczas czasu, po prostu nie ma jak, to zrobię to do końca roku i to już będzie całość. Jak się wam transpozycja zagnie, no nie, aha, to możecie ją wyprostować. Jak się przedrze jakoś, nie działa. I to samo dotyczy dziupli i wtedy już nie ma tego pakietu. Na razie jest y, możliwość od, odtwarzania, tak tutaj widzę, do dziesięciu do dwunastu miesięcy, ale oni i tak to zlikwidują. No nie, po prostu zrobiłem coś, co bardzo mi miesza i mi to pokazali, ale nie chcę mówić bezpośrednio, bo to są nici łączące z ludźmi, wiecie, te, które tutaj wypływają. No i tak powiedziałem ad hoc, ad, ad hoc, no i no zrobiłem błąd i to będzie, jest zerwane, troszeczkę jeszcze tak będzie ustawiane. Kupujesz coś, kupujesz cukierki, zjesz, koniec, musisz kupić nowe i niestety takie prawo tu będzie. Niemniej w pakiecie jest wszystko i te następne, które dochodzą, to właśnie już są w to wliczane i automatycznie się łączą. Ale jak ktoś tam ma wątpliwości, to może skorzystać. Dobra. Czy ktoś wie, czy transpozycję można wyświetlać sobie na przykład na T V lub dużym monitorze? Wtedy by nie trzeba było drukować. To transpozycja ma być telewizor czy artefakt? O, to jest artefakt. Ja wyświetlam wam pustą transpozycję. Ja jestem tutaj tym przekazem i to, co jest w mojej głowie, łączy mnie z transpozycją. No nie? I dlatego mogę to zrobić. Jestem ich twórcą, a jeszcze, jeszcze sprawdzę, który umysł tak na pewno tutaj w tym uczestniczył.
No oczywiście odwieczny. Więc temat jest zakończony. To jest tylko wyświetlanie. Natomiast jak ty masz transpozycję swoją, to ty jesteś z nią połączony, a tu sobie tylko ku radości powiększasz ten obraz. To jest w ogóle co innego. Dobrze. No dobrze. Dwa webinary wcześniej Zbysiu wspominał o ochronie przed promieniowaniem elektromagnetycznym, a niestety temat zaginął. Na razie zaginął i nie będę go rozwijał, bo no nie chcę powiedzieć tego, co mi tutaj powiedzieli. Mieliście kiedyś, jest tam nawet, nie wiem czy to jest, czy są te wideoblogi, tam w, w Cudach z Janem, one ten temat tak w sześćdziesięciu procentach omawiały, na razie tego nie będzie. Zamykam temat, ponieważ bym musiał coś robić, a przerasta to może nie moje możliwości, ale ten układ sił, który jest, by został zaburzony. Na razie nie będę o tym wspominał. Czy będzie jeszcze podłączanie kuli? Tak, za chwilę będzie i pamiętajcie, że podłączanie kuli jest dla warsztatowców. Tylko i wyłącznie jak jesteście na warsztatach, bo jesteście świadomi tego, co jest. Warsztaty się za jakiś czas skończą, bo do końca przyszłego roku tylko je robię, potem raz na parę miesięcy i też to zniknie. Więc jedyna możliwość podłączania będzie tutaj przyjazd. No ale pamiętajmy, że wy macie się nauczyć sami to robić. Własne pole potencjału. Tacy jacy jesteście, tak zrobicie, zwłaszcza że pole Edenu jest i można z niego korzystać. Więc będzie tutaj trzeba kiedyś włożyć w to jakiś wysiłek, ale przyjdzie taki czas, kiedy będziecie wiedzieć, że musicie ten wysiłek włożyć i będziecie wiedzieć, że nie ma nawet dwóch zdań co do tego, żeby to ominąć. Dobrze, to wejdziemy w to działanie i z kulą i z czakrami od razu. To, co jest, moi drodzy, ważne tutaj, ja u-, ustawiam połączenie. Tu jest ta kula. Później jak przyjdzie ta następna, to będziemy to zwiększać, bo na razie tego nie idzie zrobić. I kładziecie jedną rękę obojętnie, jaką chcecie na tej kuli, a drugą na swojej, czy tak trzymacie i tylko pozwalacie na to, żeby nastąpiło połączenie mocy, czyli żeby to nasze główne centrum połączyło się waszym tak zwanym potencjałem domowym, waszym domowym centrum. No nie? I, i no bo właśnie, bo to teraz nie wiem, teraz mój umysł zawiódł. Jestem gdzie indziej i to jest tak. Najpierw czakramy zrobimy, no nie? I potem jak już będzie to u was zrobione, to to. No i oczywiście chyba nie muszę mówić, że dotyczy to osób, bo później dzwonicie. Ja to powtarzam w kółko, ale wy sobie sprawy nie zdajecie z tego, czym jest uczciwość. Ja przez tych wszystkich dwadzieścia ileś lat, jak prowadzę warsztaty, no dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dwadzieścia trzy lata, to nigdy na żadnych warsztatach nie powiedziałem tego, co nie było moim doświadczeniem.
I też nie skłamałem. Nie wiem, to nie wiem, mówiłem co i jak, nie wprowadziłem nikogo w błąd świadomie. Zawsze można coś tam źle odczytać, coś zrobić, to jest standard. Nigdy. A wy robicie to nagminnie. Osoby, które na przykład są tutaj, żyją nieuczciwością w dwudziestu procentach, te zgromadzone, a nieprawda dla nich jest prawdą i nią szafują cały czas w czterdziestu procentach. Ja tego nie robię. Ja całe życie przed tym uciekałem, po prostu jak mówię, to to musi być moje słowo. To, co mówię, to jestem ja. Nie mogłem się wyprzedawać, po prostu. Osoby, które są po drugiej stronie, nieuczciwość prawie trzydzieści procent, a deprawda od prawie czterdziestu do pięćdziesięciu procent. Dlatego wy nie rozumiecie, o czym mówię. Niby pojmujecie, że tak może być, ale tego nie zastosujecie. Po prostu kręcicie pod siebie cały czas. Więc jeszcze raz powtarzam, żebyście sobie uświadomili, jaka jest różnica między człowiekiem obudzonym w energiach czy, w duch, czy po duchu, a człowiekiem, który zaczyna w to wchodzić. Duża, zasadnicza, fundamentalna. Albo jesteś prawdą, albo nią nie jesteś, więc się w niej nie wyrażasz. I wtedy świat wygląda zupełnie inaczej. Więc jeśli tu, bo tam jest mnóstwo osób, no dzisiaj na przykład tam jest tysiąc ileś osób, ale prawie, a dwieście ileś osób dodatkowo siedzi i one nie skorzystają z tego. I niech mi takie osoby później, no nie, gdzieś tam, no teraz wiadomo, ale kiedyś to takie osoby były wzburzone, że albo uzdrawianie na nich nie działa, albo coś było niezrobione, ale nie płaciły za to. I później jak się to wydało już, to ale to nie wiedziały, że to nie jest za darmo. Chryste Panie, jesteście pasożytami, czy jesteście ludźmi? A część tam was nie jest poprawna. Nauczcie się mówić o prawdzie. Jak ja mówię o prawdzie, to we własnym interesie, w Boga interesie, ale przede wszystkim waszym. Jak ty na jakiejś takiej nieprawdzie bazujesz, nie ma u ciebie, nie będzie rozwoju duchowego. Musisz się cofnąć do momentu tej nieprawdy i go wykasować. Nieprawda to nie jest błąd, to jest twoja natura. Jak ty chcesz korzystać z, z artefaktów, jak twoja natura ich nie przyjmuje? To jest zabawa wtedy w piękne rzeczy tu, a jak wrócisz do domu, to znika. Po prostu nie przyjmujesz częścią siebie prawdy. Ja nie wiem, jak docierać. Dlatego przestałem z ludźmi rozmawiać, spotykać się, z nikim nie utrzymuję kontaktu, bo po prostu to jest straszne. Natomiast jestem po to, żeby umożliwić wam wzrost działaniami, wiedzą, ale powiem wam szczerze, jestem naprawdę obserwujący. Czyli tak, ktoś by powiedział, obojętnym jest to, co zrobicie, czy świat się zawali i tak dalej. Naprawdę obojętne, bo i tak wszystko będzie dobrze. Z wami czy bez, i tak będzie dobrze. Ja i Bóg to wystarczy. Z drugiej strony jestem na tyle mądry i rozważny, by chcieć, żeby się wam udało. Żebyście nie poszli na marne, żebyście po śmierci otworzyli oczy gdzie indziej. Ale nie działam tu już tak, jak działałem kiedyś, w przerażeniu, że komuś nie pomogę. Nie muszę.
To są wasze wybory, nie moje. Tak. To co, moi drodzy? Najpierw czakram, potem kula. I mówię to do osób, które są w uczciwym kontakcie ze mną. Poprzez prawdę się ze mną łączą. Musimy poczekać, bo to, są, to jest rozstaw energii i to, co widzę, to jest inne. To jest ta sama parafia, ale to jest inne. Mm. Też mi mówią, poczekaj, nie wyciągaj rąk. Dobrze, dobrze, to co? To się wszystko tworzy u was. Światło jest gęstsze, jest jakby żywe, cały czas aktywne. Natomiast jak się obserwuje czakram, to on jest statyczny, ale mamy świadomość ruchu w nim. To, co jest tutaj, jest żywe. Moc przemiany, moc życia i moc śmierci. Ale przecież moc śmierci jest mocą przemiany. Nie, nie, mówią o czymś innym. Yy, mam powiedzieć tak. Są ludzie, którzy są ciężko chorzy, yy, którym, których życie źle doświadczyło, nie radzą sobie z niczym, są w totalnej egzystencjalno-energetycznej rozpaczy. Ci, co bardzo cierpią, proszą o eutanazję, o podanie im środków, ponieważ leżą na wózkach, na łóżkach, nie mogą pójść do apteki i nakupić tych środków nasennych, proszą o prawo do śmierci, no nie? Czyli do przemiany, o wejście w nowe, czyli prawo do życia, żeby żyć, prawo do śmierci, czyli żeby zmienić te swoje staty, stany i ogień przemiany tutaj jest bardzo istotny. Czyli prawo do śmierci to jest też taka forma istnienia, ale nieco inaczej do tego mamy prawo. Na ziemi tego prawa nie dadzą, ponieważ ty masz obowiązek cierpieć. To wszystko tutaj zlewa się jakby w jedno światło. Oni, o, oni mówią, że dla nas można by to nazwać światłem mądrości. Jest biało-złote, w takich przyjemnych, innego rodzaju kolorach niż, niż tak się standardowo widzi. Słyszę, że czakramy tu już powstały w cieniu, ja nawet nie zobaczyłem, ale to jest jeszcze co innego i to jest jeszcze ważniejsze. Znaczy się wszystko jest ważne. No jak nie ma fundamentu, to wszystko się zawala, ale w fundamencie nie mieszkamy, tylko w ścianach, między ścianami. I to właśnie, co teraz się dzieje, dotyczy życia właśnie między ścianami, ponad fundamentem.
I słyszę, że to nie tylko, że jest też w czakramie, ale jest sensem tego wszystkiego. Czyli konstrukcja to jedno, ale życie w tym czakramie to drugie. A ja właśnie tego nie dostrzegałem. Sądziłem, że to my wprowadzamy to życie, żeby było lepiej, a tymczasem okazuje się, że w czakramie siły przyrody także są obecne, a życiem są one. No i będę musiał jeszcze się czegoś poduczyć. I teraz jeszcze raz, moi drodzy, bez otwierania oczu, nie otwierajcie, bo to jest fajny stan. Jeszcze raz wyobraźcie sobie tę scenę, kiedy dotykaliście kuli i ym, ta kula u was, no nie y, nabierała tej mocy, ponieważ to zostanie połączone jakby z czakramem. Tak sądzę po moim doświadczeniu, ale sprawdzę, kiedy się wyjdzie. Mam powiedzieć, że światło zamieszkało między wami. Pytanie tylko, kto chce światła, a kto cały czas chce tonąć w świetle swojego egoizmu. Czyli taka zręczna podpowiedź, bo tu nie ma wyrzutów jakichś w stosunku do nas, bo to jest ewolucja. Tylko przypomnienie o tym, że dokonywanie wyboru jest bardzo ważne. I wtedy nawet jak nie potrafimy ym, chcieć być cały czas w świetle, bo chcemy według starych rozwiązań funkcjonować, to nie ma się co tym przejmować, ale można, będąc w tym świetle, chcieć się przeobrazić. Tak od strony technicznej. Chcieć, żeby było lepiej, tak na spokojnie, byśmy nagle coraz szerzej, coraz mądrzej otwierali oczy. Bez jakiegoś y, takiego przymuszania się do czegokolwiek. Żeby ten proces zachodził w tle, żeby porywał, dostarczał radości, żeby był twórczy, taki jedyny, indywidualnie w swoim rodzaju. No i teraz, moi drodzy, będzie najciekawsze. To jest, ale to sprawdzę, bo to zdanie to mnie trochę tak zaskoczyło. Uwaga, to jest ciekawa rzecz. To, co teraz zaszło, jest nasze, indywidualne. Ono znika z waszą śmiercią. Czyli jak jesteście w domu, to z tego światła, z tego ognia, mądrości, w jakiejś przemiany mogą potrafić korzystać też inne osoby. Ale kiedy wy umrzecie, a one sobie tego nie wypracują, tego światła nie ma. Tak samo to światło wynika z tego połączenia. Wy możecie mieć to samo, jeśli przepracujecie życie i te pewne stany tak jak ja. Czyli jak urosnę, jak się nauczę skakać, to wtedy mogę grać w siatkówkę. Jak mam, dwa, jak mam dwadzieścia centymetrów i nie umiem skakać, w siatkówkę grać nie będę. Więc nie chodzi o to, że nie możecie, Tyle tylko, że to zabiera, pochłonie dużo czasu i nie wiadomo, czy wam tego czasu starczy. Więc korzystacie już z tego, co przygotowaliśmy, jednocześnie w tym się przyspieszonym tempie rozwijając. Ale to jest światło, które powstało dla was. I jeśli wejdziecie w kanał energii przeciwnej, z niego nie będziecie korzystać, a jak umrzecie, to światło odejdzie łącznie z, wraz z wami. Ale jak inni ludzie w tym świetle, z tego światła też korzystając, yy, będą się rozwijać, to będą na tyle doskonali, że na jakimś poziomie będą mieć to własne światełko. O tym tylko tutaj mówię. Teraz sprawdzę, czy to zrobić. Hmm. I teraz, moi drodzy, będzie tu najlepsze. Możecie otworzyć oczy, bo robimy przerwkę. Tylko i wyłącznie po to, żebyście mieli na spokojnie czas wszystko posprawdzać. Co to znaczy? Tak jak uzdrawialiście, tak jak zdrowiejecie, tak jak wam egzystencja leci. Wszystkie pytania, jakie odnośnie działań byście zadawali, wszystkie wasze działania dotychczasowe powtórzcie, będąc teraz w tej nowej energetyce. Ponieważ czakram, no nie, on tak funkcjonował, powiedzmy sobie do dwunastego wymiaru, a ten funkcjonuje do trzydziestego szóstego. To, co powstało, jest zaskakujące. No po prostu jestem, no, jestem bardzo zdziwiony. Oznacza to, że wpływ na wszystko wzrósł czterokrotnie, co daje w procentach sześćdziesięcioprocentowy przyrost. O, może w ten sposób, nie? Potrafiliście, czy do stu, już teraz nie wiem, sprawdzajcie. I na to potrzeba czasu. I przytrenowujcie, nim wejdziemy w następną część warsztatów. Czyli tak, jak działaliście kiedyś, to pamiętacie, możecie sprawdzić. I teraz już będąc w tym świetle, <gasps> niemożliwe, w tym świetle zbawienia, to dobrze tam to wszystko widziałem jednak, to i znowu zadziałajcie sobie i zadziałajcie, zobaczcie różnicę. I teraz tak, jak wiecie, że jesteście w świetle zbawienia i w nim funkcjonujecie, tacy jacy jesteście, automatycznie wasza jakość się poprawia, sposób myślenia, przetwarzania energii, stosunek do ludzi, ble, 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 do całości, ta, ta forma jedności. No może jeszcze nie pojednania, choć gdzieś tam pojedyncze pasma idą. I ty po prostu jesteś. Jak życie ci będzie przebiegać. I tu sprawdzajcie działania, odniesienia, relacje z ludźmi, Wszystko. Na to jest pół godziny. Także ja sam idę, no sobie tutaj troszeczkę posprawdzam. No nie, bo tam jeszcze mi pokazano pewne rzeczy, ale to takie moje osobiste. Czyli trudno i dzięki za to, ale robimy przerwkę, żebyście wiedzieli, jak autentycznie to wygląda. Czyli tak jak wczoraj tutaj z tą grupą dokonaliśmy przełomu i ta moc się, tak jak oni mówili, do ósmej rano zamknie, u mnie się zamknęła do dwunastej w nocy. No nie, i tam te pewne rzeczy obserwowałem i działaniem, i działałem. Tak teraz, moi drodzy, można dokonywać większego wyłomu. To co? Patrzę, która jest i spotykamy się akurat dokładnie za dwadzieścia siedem czy sześć minut.